1 listopada 2025 roku, 11:47. Witam Was w tym szczególnym dniu. I tak, dlaczego stąd i dlaczego o tej porze i dlaczego Wam zawracam głowę, pewnie się zastanawiacie. Ano, bo ja dzisiaj troszeczkę i z tematem związanym z dzisiejszym i jutrzejszym dniem, ale też z tym, co się dzieje wkoło tego miejsca, wkoło przy murach, przy bramach wejściowych na cmentarze, czy tutaj, tak jak w tej chwili jestem na cmentarzu północnym w Warszawie, także jak na cmentarzu Powązkowskim, czy na cmentarzu wojskowym. A dokładnie o co mi chodzi? Chodzi mi o znicze oraz o wiązanki i kwiaty, które przynosimy na groby swoich bliskich i ich symbolice. Oprócz tego, że znicz symbolizuje taką jakby więź z osobą, która zmarła, która odeszła z naszej rodziny, ten światełko pamięci. Nie wiem, czy wiecie, ale każdy kolor znicza też ma swoją symbolikę. Nie jest to przypadkowe, że ludzie wybierają przypadkowo kolor znicza, natomiast one mają swoją symbolikę, one mają swoje znaczenie, te kolory. Są białe, są czerwone, są fioletowe, są takie ala złote. Każdy taki kolor znicza ma swoje znaczenie, ma swoje tak jakby przemowę.
Biały znicz oznacza niewinność, oznacza czystość, oznacza intencje takie czyste. Osoby, które to przyniosła i osoby, która zmarła. Natomiast kolor czerwony znicza oznacza miłość, oznacza tęsknotę za tą osobą, oznacza przywiązanie do tej osoby. Kolor fioletowy znicza natomiast oznacza dostojeństwo, szacunek dla tej osoby, która zmarła, oznacza, że mamy w pamięci jej dokonania. Natomiast kolor złoty. Tutaj specjaliści od kolorów, od symboliki kolorów zniczy, czy w ogóle symboliki spierają się i do końca też nie jest pewne znaczenie takiego tego koloru. Natomiast teraz wiązanki, kolor wiązanek, sposób jej ustawienia na grobie, forma, w jakiej się znajduje taka wiązanka, tak jak tutaj mamy wiązankę żółtą w doniczce, prawie na 1/3 grobu. Czy tutaj mamy inaczej ułożone kwiaty czy wiązanki. To też ma swoją symbolikę, też ma swoje tam tak jakby znaczenie. My to robimy nieświadomie, my tu po prostu przychodzimy, dajemy znicze, dajemy kwiaty na groby, ale przed zakupem nie kierujemy się symboliką danego koloru czy danej wiązanki, ale kierujemy się sercem. Natomiast ja chciałbym właśnie zwrócić uwagę, że powinniśmy przed zakupem znicza, przed zakupem wiązanki, kwiatu czy innych ozdób, które przynosimy na groby, zwrócić uwagę na symbolikę danego elementu, który przynosimy na grób, aby w ten sposób jednak wyrazić swoje uczucia czy swoje przywiązanie do osoby, która odeszła od nas.
Tak to wygląda, jeżeli chodzi o symbolikę, jeżeli chodzi o formę ustawienia zniczy, kolor znicza, kolor wiązanki, rodzaj wiązanki. To jest właśnie historia, która powinna nas zainteresować. Powinniśmy przed zakupem zastanowić się, z jaką intencją przychodzimy na ten cmentarz, na dany grób i co chcemy przekazać osobom, które odwiedzają cmentarze, jak to, jak oni chcemy, żeby oni odbierali nasze miejsce, nasz grób. Ale też jest historia inna. Nie rozumiem osób i w żaden sposób nie popieram osób, które w ten czy inny sposób dewastują te groby. Czy kradną znicze, kradną wieńce, dewastują te groby, niszczą te groby. Tego to ja nigdy nie mogłem pojąć i jakoś mi to nigdy nie pasowało, ale tak to wygląda. Akurat dzisiaj rano byłem już na cmentarzu wojskowym, odwiedziłem tam dwa groby, odwiedziłem grób Jacka Kaczmarskiego i odwiedziłem grób powstańców Warszawy, aby symbolicznie zapalić świeczkę. To zrobiłem dzisiaj w Warszawie, jutro jadę właśnie do siebie tam, do Chełma, zapalę znicze i położę kwiaty u swoich rodziców, dziadków. I co? Dobra, nie będę wam zawracał głowy. Także no mówię, przed zakupem znicza, przed zakupem wiązanki zastanówmy się, co chcemy przez ten symbol przekazać i jakie mamy odczucia, czy jakie mamy powiązania z osobami, które grób odwiedzamy, bo tak jak wam na początku wspominałem, każda wiązanka, kolor wiązanki, rodzaj wiązanki, kolor znicza ma swoją symbolikę. I koloru, i ustawienia, i przekazania naszych uczuć tej osobie, która spoczywa w tym grobie, ale też dajemy sygnał osobom, które odwiedzają dany cmentarz, jakie były relacje między nami, jakie były powiązania rodzinne z daną osobą. Ze cmentarza Północnego z Warszawy Andrzej Dariusz Woszczyński, Głos News, Wojownik. Spokojnego dnia i spokojnego dotarcia na groby i powrotu do domu. Trzymajcie się.
Przecież już oddałam. Pewnie decyzyjne jednopalnikowej.